Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Witamy w nowym roku. Znaczy, nowy rok już kilka dni temu tak naprawdę się nam przydarzył, ale tutaj podsumowujemy jeszcze to, co było. Natomiast rozpoczniemy, proszę Państwa, tę rozmowę od podsumowania tego okresu świąteczno-noworocznego z punktu widzenia pra- pracy Państwowej Straży Pożarnej, bo brygadier Dariusz Szymura, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie, jest gościem Radia Gorzów. Dzień dobry, panie brygadierze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Spokojne były te święta i Sylwester, tak? Znaczy tak, ja wiem, że to takie zawsze spokojne, niespokojne. No mamy statystykę, to zaraz będziemy to na czynniki pierwsze rozkładać, ale generalnie było spokojnie.
Tak możemy sobie powiedzieć. Generalnie było spokojnie, strażacy interweniowali kilka, kilkadziesiąt razy, ale generalnie można przyjąć, że było, był to spokojny okres świąteczno-noworoczny.
Kilkadziesiąt to jest więcej niż pięćdziesiąt czy mniej? Zawsze się zastanawiam, jak słyszę kilkadziesiąt.
Jest to około pięćdziesięciu, można powiedzieć, pięćdziesiąt dwa dokładnie, pięćdziesiąt dwie interwencje.
O, trafiłem. Jakiego rodzaju były te interwencje? Mówimy o, przepraszam, tylko o powiecie gorzowskim, go, miasto Gorzów i powiat gorzowski, czyli tam do Kostrzyna, Santok, te rejony.
Tak. Tak, mówimy o powiecie gorzowskim, to tak, powiat gorzowski, miasto Gorzów, tak musimy to przyjąć, kilkadziesiąt interwencji. Miejscowe zagrożenia, troszeczkę nam powiało, bo wiało troszeczkę wiatr, troszkę tych drzew się poprzewracało, troszkę gałęzi spadło. No i oczywiście pożary, szesnaście, szesnaście pożarów. W okresie się noworocznym około pięć, pięć razy nam gdzieś tam śmietniki płonęły, wiaty śmietnikowe. Kominy, standardowa rzecz w okresie jesienno-zimowym. A poza tym można powiedzieć, że było w miarę spokojnie, interwencje były standardowe, parę kolizji, pomoc dla pogotowia ratunkowego i policji również, bo wspomagamy się wzajemnie.
Czyli nie jest to, bo, bo zastanawiam się zawsze w takich sytuacjach, kiedy słyszymy taką statystykę, na ile to są, to jest świadome działanie i błędy ludzkie, a na ile są to y, przyczyny niezależne. No wiatry, mocne wiatry, jak powiało, spada gałąź, przewraca się drzewo, no to wiadomo, że człowiek za bardzo na to wpływu nie ma. Y, Nie jest to bezpośrednio wprost zależne od działania człowieka, natomiast w ilu przypadkach, tak pi razy oko, mamy do czynienia z takim po prostu brakiem rozsądku.
Tu można powiedzieć kolizje drogowe, to jest ten pośpiech świąteczny, międzyświąteczny, nowo, przednoworoczny i duże obciążenie ruchu na powiecie, może troszkę mniejsze, ale w mieście jest tego, jest to spore. No i myślę, że troszeczkę też niefrasobliwość, jeżeli chodzi o, o, o Sylwester, Nowy Rok, to śmieci.
To ja powiem więcej, głupota, bo podpalanie śmietników to to jest czysta głupota, jeżeli mówimy o podpalaniu, bo tam...
Mówimy, jeżeli mówimy o podpalaniu, to tak, można do tego podejść i to są te rzeczy, na które mamy wpływ.
Mhm.
Reszta, można powiedzieć, no i oczywiście kominy, pożary kominów i tutaj też mamy na to jakiś tam wpływ, bo ta higiena, że tak powiem, właściwe czyszczenie i przeglądy są bardzo istotne. Poza tym jest w miarę normalnie.
Mhm. Fajerwerki tutaj, czy umiemy się już jako Lubuszanie, jako Gorzowianie, mieszkańcy powiatu obsługiwać z fajerwerkami?
Ciężko mi się odnieść do, tej, do, tej, do tego pytania, gdyż my nie interweniowaliśmy, można powiedzieć, pożarowo.
Być może wiemy, że były interwencje związane z jakimś uszkodzeniem części ciała przy fajerwerkach i, i być może te śmietniki też były tego przyczyną, ale to ustalają biegli.
Mhm. Ale też Straż Pożarna, strażacy brali udział w kontrolach punktów z fajerwerkami, tak? Tak wyrywkowo, czy nie?
Były takie kontrole, ale, ale my tutaj nie stwierdziliśmy jakichś nieprawidłowości większych. Te punkty są już dobrze, dobrze przygotowane, czy to w marketach, czy, czy osoby, które się tym parają przed tym okresem świąteczno-noworocznym.
Co mogłoby świadczyć o tym, że umiemy trochę już w te fajerwerki.
Myślę, że umiemy, chociaż wydaje się nawet, że bardziej idziemy już w kierunku można iluminacji niż, niż hucznego przyjęcia Nowego Roku.
Tak się mówi, że to, że to lepiej bez hałasu, bo to i zwierzęta, a przede wszystkim też ludzie się stresują, bo to nie każdemu odpowiada.
Jest to chyba dobry kierunek.
Tak. Jaki to był rok dla gorzowskiej i z powiatu gorzowskiego strażaków? Bo inwestycyjnie trochę się dzieje, a dziać się będzie więcej. Czyli tu musimy rozgraniczyć też działalność Komendy Wojewódzkiej, bo to tutaj zawsze się mówi, a bo Straż na Wyszyńskiego tam się mocno rozbudowuje, ale to jest Komenda Wojewódzka, prawda? To tak, żeby też słuchacze wiedzieli.
Tak, tak. Na Wyszyńskiego jest siedziba Komendy Wojewódzkiej, tam, tam też są działania inwestycyjne, ale my jako Komenda Miejska, którą mamy siedzibę na ulicy Dąbrowskiego w Gorzowie, również poczyniliśmy takie działania inwestycyjne. Oprócz tego, że inwestujemy sprzęt w samego strażaka, dużo doposażyliśmy się sprzętowo, ale przede wszystkim też inwestujemy w strażaka, w jego wyszkolenie, jak również w jego sprzęt ochrony indywidualnej. Zakupiliśmy kilkadziesiąt ubrań specjalnych w ciągu roku, doposażyliśmy strażaków w kombinezony. Mówiąc o tych ubraniach, to jest komplet, od butów po hełmy i tak dalej. Tutaj na te inwestycje wydaliśmy ponad czterysta tysięcy złotych.
To jest dużo czy mało, tak porównując na przykład? Znaczy ja nie chcę wprost porównywać kwot, ale to są takie chyba...
To jest, to są spore pieniążki. Oczywiście zawsze chciałoby się więcej, bo te potrzeby są. To są rzeczy, które się zużywają, bo ta praca ta jest prowadzona. To są bezpośrednie ubrania robocze strażaków, tak bym to powiedział kolokwialnie, tak?
Mhm.
Oprócz tego z tych montaży różnych finansowych udało nam się pozyskać nowy samochód dla jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kostrzynie nad Odrą. Ten samochód do nas w grudniu dotarł. Jest to nowy, średni samochód za bez mała milion czterysta złotych. Pozyskaliśmy też od innej jednostki z kraju samochód dla naszych nurków, których mamy w Kostrzynie nad Odrą. Jak również mamy też pozyska- kupiony sprzęt łączności podwodnej, żeby tym nurkom, jeżeli będą musieli pracować, pracowało się bezpieczniej. A taką sztandarową naszą inwestycją, którą zaczęliśmy w tamtym roku i będziemy kontynuować w przyszłości, to jest budowa nowej siedziby jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kostrzynie nad Odrą.
Też w Kostrzynie, czyli sporo w tym Kostrzynie tam inwestujecie jako straż.
To, co powiedziałem wcześniej, to było w skali całego powiatu. Mamy trzy jednostki i trzy specjalizacje. Tutaj te specjalizacje wymagają nakładów finansowych.
Mhm.
Mamy wysokościowców na J R G jeden na Walczaka, mamy, można powiedzieć, chemików na Dąbrowskiego, no i mamy nurków w Kostrzynie. Każda z tych jednostek ma swoje potrzeby i każda z tych specjalizacji ma swoje potrzeby.
Wróćmy jeszcze do tego, czy był to spokojny, w miarę spokojny rok, bo tak zastanawiam się na, na szybko, czy mieliśmy do czynienia w, na terenie powiatu z jakimiś takimi szczególnymi, dużymi mm, kataklizmami, to będzie za duże słowo, ale, ale wiadomo, no był, był też, był, był dwa lata, to, dwa lata temu był ten tak zwany kryzys na Odrze, gdzie naprawdę to było coś nietypowego. Wcześniej pandemia, tego typu rzeczy duże. Natomiast w zeszłym roku chyba było odpukać w niemalowane spokojniej.
To też pokazują statystyki. Było spokojniej, bo mamy, mamy w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego mamy około trzydzieści pięć procent mniej interwencji. To jest około trzydzieści procent mniej pożarów, jak również czterdzieści procent mniej miejscowych zagrożeń. Mniej było tych anomalii pogodowych, chociaż się zdarzały. Bardzo mocno podbijają statystykę takie anomalie pogodowe typu bardzo duże opady deszczu lub wiatry. Pożarów było znacznie mniej tego, tego lata. No i też nie byliśmy w tym kryzysowym momencie, jakim dwa lata temu była wybuch wojny w Ukrainie, gdzie to przepływ tych migrantów, przyjmowanie ich wszystkich i, i relokacje, to wszystko byliśmy zaangażowani, też generowało u nas te działania.
Przyjmowanie, tak. Aha. Rozwożenie, odwożenie. Mhm.
W ten rok, można powiedzieć, był takim stricte strażackim naszym rokiem, bez takich dodatkowych działań, które kryzysowych, które były w skali kraju lub powiatu. No i to też okazuje, że było, było spokojniej.
Taki rok odpoczynku, po, pozbierania, zwarcia szeregów <clears throat> i przygotowania się po tych ostatnich trudnych.
Bo tak intensywnym, tak, po tak intensywnym wysiłku jak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ten rok był takim normalnym rokiem.
Aha.
On nie był rokiem odpoczynku, ale był normalnym rokiem e, też intensywnej pracy, e, bo oprócz tego, że no, życie nam niesie wszystkie e, niespodzianki, to musimy się cały czas kształcić i podnosić kwalifikacje.
Mhm. To jasne. Ja mówiłem o Odrze. Oczywiście Odra nie przepływa przez teren powiatu gorzowskiego, ale wiadomo, że to był tak... To była tak dziwna sytuacja, tak niecodzienna, że przecież strażacy z Gorzowa i okolic też byli zaangażowani.
To były, to były szeroko zakrojone działania w skali województwa, kierowane przez Komendę Wojewódzką, przez pana generała i pana wojewodę, gdzie nasi strażacy naszego powiatu również brali udział w tych działaniach.
Mhm. Tak. Ym, mamy dziwną pogodę, panie brygadierze. Nie wiem, czy pan się zgodzi, ale jak ja dzisiaj, ja sobie nawet golf założyłem, mówię, bo to zawsze lepiej szy- szyję chronić, ale dzisiaj wyjeżdżam, jest mi gorąco. Jest, Daniel, chyba dziewięć stopni, bo dzisiaj pogodę zapowiadałeś. dziewięć stopni Celsjusza ma być maksymalnie, ale w ogóle jest tak, jakby wiosna miała się już zbliżać, co trochę może uśpić naszą czujność i wiadomo, że jeszcze ta zima na pewno nadejdzie, że jeszcze nawet niedługo mają się obniżyć temperatury. Co to z punktu widzenia na przykład tych, którzy W tej chwili trochę mogą temperaturę na piecach gazowych czy palić w kominkach. Te, teraz na pewno troszkę mniej tego robimy, w sensie ob, obniżamy temperaturę pieców i tak dalej, ale za chwilę znowu zrobi się zimno.
Tak, synoptycy przewidują, że przed nami fala, fala mroźniejszych dni i, i to na pewno będzie ten okres wzmożonego, tej wzmożonej intensywności eksploatacji naszych urządzeń grzewczych. Te ciepłe dni teraz są taką, można powiedzieć, jakąś nie tyle prognostykiem, ale taką dziwną anomalią. Można w tym momencie właśnie pokusić się o to, żeby przygotować się do tego zimniejszego okresu. Czyli pamiętajmy o tych przeglądach przewodów kominowych, przeglądach naszych instalacji gazowych, instalacji tych ciepłowniczych, jak również i, i, i wentylacyjnych, bo to jest podstawa. Tlenek węgla, on zawsze czyha na nas i, i musimy o tym pamiętać.
Ja patrzę, sobota minus jeden, niedziela minus dwa. Ja mówię o temperaturze w, w ciągu dnia, bo w nocy to jest minus cztery do minus sześć, nawet minus siedem w poniedziałek. Także to absolutnie. We własnym zakresie takie przeglądy można sobie robić, czy to jest tak, że musimy mieć fachowca?
Prawo dopuszcza czyszczenie na przykład kominów, które powinniśmy wykonywać, gdy palimy paliwem stałym. Raz na kwartał możemy dokonać je samodzielnie, jeżeli mamy narzędzia i możliwości.
Paliwo stałe to jest jakie jeszcze?
Węgiel, trocina, drewno, tego typu pelet, tak?
Mhm. Tak.
Jeżeli mówimy o paliwie ciekłym, na przykład olej, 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 olej opałowy, no to raz na pół roku musimy tutaj też dokonywać pewnych przeglądów.
Czyli gaz.
I, I jeżeli mówimy o wentylacji i paliwie innym, no to raz do roku. Ale tutaj jeszcze raz powiem, pewnych czyszczeń możemy dokonać, jak mówimy o paliwo stałe, no to raz na kwartał możemy robić samo, samemu. Ale raz do roku, tak czy inaczej, bez względu jakie medium mamy do czynienia, czy to jest gaz, czy paliwo płynne, czy stałe, raz do roku musi nas odwiedzić osoba uprawniona, która dokona tego przeglądu i wystawi nam odpowiednie na to dokumenty.
Czyli kominiarz na przykład.
Czyli tak zwany kominiarz, nie tak zwany, no bo to jest zawód, kominiarz, tak, to, to musi nas odwiedzić kominiarz i wtedy jest to fachowiec z uprawnieniami, który dokona właściwego przeglądu i wystawi nam certyfikat na następny czas.
<laughs> Po prostu kominiarz. Czy mieszkańcy, bo pamiętam taki czas gdzieś dziesięć lat temu, nawet jedenaście, że strażacy zawsze, kiedy robiło się chłodniej, od jesieni do wiosny apelowali zawsze, jak można było mówić, witając się ze strażakiem, dzień dobry, czujka tlenku węgla, panie tam komendancie na przykład. Po prostu tyle było apeli o to, żeby instalować te urządzenia, które nie są drogie, a które dają nam taki pierwszy czytelny sygnał, że coś jest nie tak. Czy, czy ludzie już, czy rynek się nasycił, czy te mieszkania już, jak obserwujecie na przykład podczas, no niestety czasem podczas pożarów się jedzie, no to to się widzi, czy ta czujka była, czy nie było.
Już mamy te dobre sygnały i o tym musimy sobie jasno powiedzieć. Społeczeństwo się edukuje, społeczeństwo słucha, społeczeństwo jest mądre. I, i zakupują ludzie te czujki Dowodem na to jest to, że jeździmy do tych czujek, gdzie mamy wezwania, my to z tego wynika nieraz robimy alarmy fałszywe, ale w dobrej wierze, że na przykład zadziałała w domu czujka tlenku węgla, czujka dymu, jedziemy, sprawdzamy, uświadamiamy, mówimy.
Mhm.
Czasami jest to po prostu bateria, która się wyczerpała, czasami jest to rzeczywiste jakieś już zdarzenie, gdzie przy bardzo niskim progu, gdzie żadne zmysły ludzkie jeszcze tego nie wyczuwają, nie ma objawów takich, które już są przy dużym zatruciu, a czujka już jest. I tutaj można powiedzieć jasno, ludzie już zakupili te czujki, ale apelujemy jeszcze, żeby się w nie wyposażyć, gdyż no jeszcze, jeszcze są w tym zakresie duże pola do pracy.
Dodajmy, że jeżeli jest taki, bo to nie jest fałszywy alarm, bo alarm jest podniesiony słusznie, bo się czujka włączyła, przyjeżdżają strażacy, na szczęście okazuje się, że nic się nie stało, po prostu tak jak pan mówi, czujka się z takiego czy innego powodu, ale nie z powodu pożaru włączyła, to ten, kto wzywał, mieszkaniec nie ponosi żadnych konsekwencji. To nie jest tak, że on zrobił coś złego.
Oczywiście, że nie. To właściwie zareagował nas na to, co się dzieje. Oczywiście ta sygna-, te sygnały, ta sekwencja sygnałów jest różna w sytuacji awarii urządzenia, w sytuacji rzeczywistego zagrożenia, ale w stresie możemy tego nie zapamiętać i my naprawdę nie robimy z tego żadnych problemów.
No tak, ale w stresie możemy...
Przyjedziemy, sprawdzimy, ale wiemy i sam mieszkaniec wtedy czuje się już bezpieczny, że ma takie urządzenia.
Na koniec chcę pana, panie brygadierze, zapytać o to, czy brakuje strażaków, jak, jak idzie ta rekrutacja, bo to nie jest tak, że ja chcę być strażakiem, to idę sobie na Dąbrowskiego i mam trzy dni przeszkolenia i zostaję strażakiem, tylko to jest szkoła, to są poważne sprawy, ale jest zainteresowanie służbą w Straży Pożarnej?
Oczywiście, że tak. Ja tutaj w tym miejscu chciałbym też podziękować wszystkim strażakom Państwowej Straży Pożarnej z Powiatu Gorzowskiego, jak również druhom ochotnikom za tą, za tą codzienną służbę w ciągu całego minionego roku, gdyż ona jest bardzo cenna. To jest naprawdę kilka tysięcy interwencji wspólnych lub samodzielnych, czy to naszych strażaków Państwowej Straży Pożarnej, czy strażaków ochotników. Za to bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście prosimy o dalszą, dalszą służbę na rzecz naszych mieszkańców, naszego powiatu i miasta. Jeżeli chodzi o rekrutację, jak najbardziej mamy miejsca w Państwowej Straży Pożarnej. Zapraszamy w nasze szeregi. Jest kilka możliwości przyjęcia się do Państwowej Straży Pożarnej poprzez szkoły pożarnicze, jak również można powiedzieć tak, gdy ktoś już skończył szkołę cywilną, może przyjść do straży i wtedy zacznie edukację od początku, będąc już poszczególne szczeble, przechodząc od szeregowego strażaka wzwyż.
Czyli miejsca są, ale dużego niedoboru nie ma.
Znaczy się można powiedzieć, bo oczywiście sukcesywnie ludzie odchodzą na zaopatrzenie emerytalne, kończą służbę i tak dalej. Także będziemy po nowym roku ogłaszali rekrutację. Zapraszamy, na pewno kilka, kilka miejsc będziemy chcieli e, e, zapełnić. Będą wolne etaty, zapraszamy w nasze szeregi. Na pewno będziemy starali się Państwa przyjąć, a służba naprawdę, mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, daje ogromną satysfakcję.
bo służymy innym.
Jak pan to powiedział ładnie, zaopatrzenie emerytalne. Pierwszy raz to usłyszałem, kupuję, biorę to. Dziękuję za zaopatrzenie rozmowowe w <laughs> porannej...
Można powiedzieć stan spoczynku oczywiście, bo to są funkcjonariusze.
Albo na emeryturę po prostu.
Tak, na emeryturę.
Tak, nie no, ładne to było, ładne. To dziękujemy strażakom.
Taka nomenklatura troszkę bardziej, można powiedzieć, służbowa, wynikająca z przepisów.
Tak. Dziękujemy strażakom, bo pamiętajmy też o tym, że ciągle i to niezmiennie i tak jest po prostu, że bardzo wysokim, najwyższym zaufaniem społecznym cieszą się właśnie strażacy w Polsce i to jest niezmienne od wielu lat.
Nas to również bardzo cieszy i mamy nadzieję, że nie będziemy musieli schodzić z tego, z tego pierwszego miejsca.
Jak najbardziej. Dobrze. Brygadier Dariusz Szymura, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie, był gościem Radia Gorzów. Dziękujemy, wszystkiego dobrego życzymy.
Również wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do zobaczenia.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.